Piotr jest badaczem, socjologiem. Swoją karierę zaczął od ankietera, potem przeszedł długą drogę do tego, żeby być UX-em. Pracował w bardzo wielu firmach, również w agencjach, firmie produktowej teraz, więc ma bardzo dużo insightów na temat tego, jak rekrutować, jak mierzyć się z różnymi, jak właściwie rozwiązywać pewne problemy po to, żeby nam nie przeszkadzało w przeprowadzaniu badań. I właściwie dzisiaj o tym opowie, tak? Czyli podzieli się swoimi doświadczeniami, wskazówkami do tego, jak tych błędów unikać, im zapobiegać. Zapraszamy Piotra. Wielkie brawa dla niego na zachętę. Otwieramy stacjonarną część dzisiaj, jest hybrydowo. Wielkie brawa.
Cześć, cześć, cześć. Dziękuję też za to krótkie przedstawienie. Tak jak powiedziałeś, tak troszeczkę od rekrutera do UX researchera, także opowiem Wam, słuchajcie, o rekrutacji. Na początku, słuchajcie, przeproszę tych z Was, którzy pomyśleli, że ten slajd zachęca do przerwy obiadowej, także ja postaram się sprawnie to wszystko przeprowadzić. Druga rzecz, to chciałbym też przeprosić tych, którzy pomyśleli, że chodzi o rekrutację na badania UX, bo o tym mówiłem wczoraj trochę na networkingu. Powiem o rekrutacji respondentów, czyli o tym, jak tak naprawdę zaprosić respondenta na spotkanie, a w zasadzie o tym całym procesie, który poprzedza spotkanie z naszym użytkownikiem, który do nas przychodzi. I słuchajcie, tak myśląc o rekrutacji, tak sobie myślę, że to jest tak troszkę jak byśmy przychodzili do restauracji, zamawiając pizzę, tak? Jak przychodzi badacz do restauracji, nie, to oczywiście nie jest żaden kawał, przychodzi badacz do restauracji i chciałby zamówić pizzę. I już, słuchajcie, idąc do tej restauracji, ma tą pizzę w głowie, wie, co chciałby zamówić, ma określone składniki, z których chciałby skorzystać, wie, co chciałby zjeść. A tak naprawdę bardzo często okazuje się, że kuchnia nie ma jakichś składników. Kolejna sytuacja to taka, kiedy może się okazać, że ta pizza przychodzi do nas z jakimś długim opóźnieniem, trzeba troszkę poczekać. A czasami przychodzi i z opóźnieniem i jeszcze okazuje się, że nie spełnia naszych wymagań, naszych kryteriów. I słuchajcie, to wszystko rodzi niepotrzebne stresy, niepotrzebne frustracje i w moim dzisiejszym wystąpieniu chciałbym powiedzieć Wam kilka takich praktycznych rzeczy, co zrobić, żeby uniknąć pewnych sytuacji, co zrobić, żeby w pełni wykorzystać potencjał, jaki niesie z sobą rekrutacja. Słuchajcie, o czym będzie? Ogólnie porozmawiamy sobie o procesie rekrutacji, przejdziemy sobie po kolei od takiego pierwszego pomysłu na rekrutację do zakończenia badania. Powiemy sobie o złożoności rekrutacji, czyli przyjrzymy się, w jakich sytuacjach ta rekrutacja wymaga od nas zwrócenia szczególnej uwagi, gdzie nam jako badaczom powinna się zapalić czerwona lampka, gdzie powinniśmy szczególnie się do czegoś przyłożyć. Porozmawiamy O problemach również, zwrócimy uwagę na te problemy, które mogą wystąpić potencjalnie i przyjrzymy się, jak sprawić, żeby było lepiej, czyli jak zwiększyć efektywność rekrutacji. Słuchajcie, to jest tak, że zazwyczaj myśląc o rekrutacji w procesie badawczym, to umiejscawiamy ją właśnie w tym momencie na krótko przed realizacją samego badania. Czyli w tym przypadku byłyby to wywiady indywidualne albo byłyby to testy użyteczności. To, co jest ważne, że w tym ujęciu ten proces zaczyna się od momentu określenia sobie tych kryteriów rekrutacyjnych, a kończy się w momencie znalezienia chętnych na nasze badanie. I słuchajcie, to jest tak, że tak naprawdę ten proces rekrutacyjny jest zdecydowanie szerszy, obejmuje znacznie więcej aspektów i tak naprawdę jego szczególne natężenie rzeczywiście następuje przed samym badaniem, ale nie mniej ważna rola rekrutacji jest w czasie realizowania badania, a także również po zakończeniu badania, o czym też będzie za chwileczkę. Słuchajcie, czym jest w ogóle zatem rekrutacja? Ja postarałem się znaleźć jakąś definicję, ale nigdzie nie mogłem znaleźć, albo może nie potrafiłem dojść do tego, więc zapytałem jednego z takich koordynatorów, z którymi jakiś czas temu współpracowałem i on powiedział, on zwrócił uwagę, że rekrutacja tak naprawdę obejmuje organizację, doradztwo, koordynację procesu, zarządzanie rekruterami, sprawy księgowe, a czasami prawne, czyli bardzo szeroki zakres tego, czym jest tak naprawdę rekrutacja. Czyli nie jest to tylko zaproszenie respondenta na spotkanie. Słuchajcie, rekrutacja, to co trzeba wiedzieć, to proces bardzo dynamiczny, to proces, który zależy od wielu różnego rodzaju czynników, na które nie zawsze mamy wpływ. To jest tak, że odnosząc się do wspomnianej wcześniej takiej metafory pizzowej, to jest rekrutacja pełni rolę takiej mąki, z której robimy to ciasto, z której z tego ciasta powstanie nam ta pizza. Oznacza to, że jest tym głównym składnikiem, który ma kluczowy wpływ na to, co tak naprawdę dostaniemy. Czyli można by powiedzieć, że jakość rekrutacji wpływa na jakość całego naszego badania. Rekrutacja nie jest zawsze taka sama. To nie jest proces, który przebiega liniowo, za każdym razem tak samo. Wszystko zależy od konkretnego projektu. Sposoby, typy rekrutacji mogą się różnić w zależności też od naszych potrzeb. To, na jaki rodzaj rekrutacji zdecydujemy się, zależy od różnych naszych zasobów. Pierwszym takim zasobem jest ten zasób dostępności, czyli przede wszystkim trzeba zadać sobie pytanie, czy jesteśmy w stanie badanie zrealizować, czy jesteśmy w stanie własnymi kanałami dotrzeć do określonych użytkowników. Druga rzecz to taka, czy mamy na to budżet. A trzecia rzecz, czy mamy na to czas. I bardzo często tym czynnikiem, który który bierzemy pod uwagę, jest ta relacja czasu do budżetu, czyli zastanawiamy się, co zrobić efektywniej, czy poświęcić nasze zasoby, czy poprosić nasz zespół, żeby zajmowali się tydzień, 2 tygodnie rekrutacją, czy też lepiej to oddelegować, wyoutsourcować, zaprosić do udziału zewnętrzną agencję rekrutacyjną, która zrobi to wszystko w naszym imieniu. Słuchajcie, te rodzaje rekrutacji, które sobie tutaj zapisałem, to takie cztery, które mi przyszły do głowy. Ja się skupię w dalszej części na omówieniu rekrutacji wewnętrznej i rekrutacji zewnętrznej, czyli z udziałem agencji. Powiem też króciutko o rekrutacji partyzanckiej i rekrutacji przez aplikacje, a w zasadzie platformy. O co tutaj chodzi. Kiedy stosować dane rodzaje rekrutacji? No właśnie, rekrutacja wewnętrzna, samodzielna, najbardziej przydatna jest w przypadku badań naszych użytkowników, czyli w przypadku, jeżeli jesteśmy firmą Allegro, chcielibyśmy dotrzeć do bardzo konkretnej grupy użytkowników, na przykład mogą być to jacyś konkretni sprzedawcy, wtedy realizujemy to badanie samodzielnie. To, co jest zaletą, to to, że można łatwo pozyskać konkretną grupę użytkowników. W przypadku rekrutacji zewnętrznej taką największą zaletą jest to, że mamy dostęp do różnych grup użytkowników, nie tylko naszych, ale również konkurencji. Jeżeli chodzi o tą zaletę, to właśnie to jest największym plusem, czyli te największe możliwości znalezienia, dotarcia do różnych grup uczestników. Rekrutacja partyzancka, często niedoceniana, to jest ta rekrutacja, która nawiązuje do takich naszych szybkich testów korytarzowych, czyli sytuacji, kiedy chcielibyśmy na szybko sprawdzić jakieś rozwiązanie. To oczywiście odbywa się poza takim naszym ogólnym procesem badawczym i w zasadzie jest tylko na nasze wewnętrzne potrzeby. W przypadku, jeżeli byśmy chcieli coś na szybko zweryfikować albo potraktować na zasadzie pilotażu narzędzia badawczego, czyli w sytuacjach, jakbyśmy chcieli sprawdzić, czy narzędzie badawcze, które zaprojektowaliśmy, scenariusz jest w porządku. Zaletą jest na pewno szybkość i brak kosztów. No i czwarty rodzaj rekrutacji, czwarty typ to aplikacje, platformy. O nich tutaj nie będę mówił. Ten typ rekrutacji stosujemy w badaniach międzynarodowych, czyli myśląc o pozyskaniu użytkowników zza oceanu, myślę, że pierwsze takie kroki bym kierował w kierunku jakichś platform czy aplikacji, które to ułatwiają. Jeżeli chodzi o wady, jakiś czas temu Mieszko zapytał mnie właśnie: Piotr, zrób taką tabelkę, określ zalety, wady i słuchajcie, miałem, słuchajcie, bardzo duży problem z określeniem wad, bo tak naprawdę nie są to rzeczy, które posiadają wady, które tylko i wyłącznie wynikają z danego typu tej rekrutacji. Myślę, że Nie należy mówić o wadach, tylko o pewnych ograniczeniach, bo każdy z tych typów, z tych rodzajów ma pewne ograniczenia. Dobra. Słuchajcie, taki modelowy proces rekrutacji możemy podzielić na takie cztery następujące po sobie etapy. I teraz omówimy sobie każdy z tych etapów i chciałbym podać takie praktyczne rzeczy, które zazwyczaj się sprawdzają, które mogą się sprawdzić i wyglądałoby to tak. Przed rekrutacją, czyli zastanówmy się na początku, co byłoby szczególnie ważne przed tym, jak zlecimy tą rekrutację, czyli w tym momencie, kiedy zastanawiamy się, jak ten proces będzie wyglądał. Najważniejszą rzeczą w przypadku rekrutacji samodzielnej jest to, żeby określić jasne kryteria. Jasne, proste kryteria. Chodzi o to, że musi być to zrozumiałe i łatwe do określenia, czyli jeżeli spotkamy koordynatora, czy też naszego rekrutera, ważne jest to, żeby on zrozumiał, o co nam chodzi, jakiego użytkownika chcemy. Bo często jest tak, że mamy tych kryteriów bardzo dużo i bardzo często okazuje się tak, że nie wiadomo z tego, które kryteria są tak naprawdę ważne, które kryteria różnicują nam dane grupy respondentów. Czasami jest tak, że my dokładnie wiemy, na czym nam naprawdę zależy i wiemy, gdzie tak naprawdę jest różnica między poszczególnymi grupami, a koordynator nie musi o tym wiedzieć. Także ważne jest to, że są pewne kryteria, które są ważne, a są takie, które są mniej ważne. Kolejna rzecz to na pewno warto ustalić zakres zadań, szczególnie w przypadku, jak tak żongluje się typami rekrutacji, kiedy raz robimy rekrutację zewnętrzną, raz wewnętrzną. W takich sytuacjach może gdzieś uchodzić właśnie kwestia tego, jakie zadania są po naszej stronie, a jakie zadania są po stronie agencji. Dlatego warto się zastanowić. W przypadku rekrutacji samodzielnej ten ciężar formalności, różnego rodzaju umów, zgód, klauzul jest niestety po naszej stronie, musimy o to zadbać. Kolejną rzeczą jest kwestia optymalizacji. Optymalizacji rozumianej na to jako pewne usprawnienie, czyli musimy zadać sobie pytanie, w jaki sposób najefektywniej znaleźć określonych użytkowników. To nie jest tak, że wychodzimy na ulicę i pytamy, czy dana osoba spełnia nasze kryteria, tylko zawsze istnieje coś takiego jak strategia rekrutacji, czyli sposób, w jaki możemy te osoby jak najefektywniej pozyskać. I w tym przypadku, w przypadku Allegro korzystamy z pomocy analityków, kiedy określamy sobie dane, które chcemy, określamy sobie kryteria, wysyłamy do naszych analityków i później otrzymujemy bazę, która uwzględnia tylko takie osoby, tylko taką grupę, na której nam najbardziej zależy.
Kolejna rzecz to upewnienie się. Upewnienie się, czy dane przedsięwzięcie, dany pomysł jest realny do wdrożenia. I to jest, słuchajcie, zazwyczaj taki case bardziej agencyjny, kiedy do agencji przychodzi klient i zastanawia się i chciałby zlecić badanie. Agencja bardzo często akceptuje wszystkie projekty, a po jakimś czasie okazuje się, że może być duży problem z pozyskaniem respondentów. To, co jest ważne na tym etapie, to rozmawianie, poradzenie się, być może kontakt z osobami, które w ten sposób, które realizowały podobne badanie wcześniej, a być może nawet, a to, co byłoby tu szczególnie ważne, to żeby porozmawiać z osobą, która będzie bezpośrednio realizować projekt, czyli to jest szczególnie ważne. No i oczywiście zaplanowanie więcej czasu, bo to jest komfort nas wszystkich. W przypadku rekrutacji przez agencję odchodzą nam te rzeczy, o których powiedziałem wcześniej, czyli kwestie formalności i kwestie dotarcia do respondentów, chociaż bardzo często stosujemy taki model hybrydowy, który polega na tym, że bazy udostępniamy agencji rekrutacyjnej, oczywiście po różnego rodzaju wiążących umowach obie strony. Druga rzecz to w trakcie rekrutacji. Zobaczymy, jak to wygląda w trakcie rekrutacji. Ja jako badacz uważam, że to jest zawsze fajny czas, żeby badać. I to jest taki moment, który jest troszeczkę pomijany, jest niewykorzystywany, bo bardzo często jako badacze myślimy, że rekrutacja się dzieje, mamy tydzień czasu i dopiero o naszym respondencie przypominamy sobie na kilka minut przed sesją. Są, słuchajcie, takie tematy badań, gdzie warto już nawiązać kontakt z respondentem wcześniej. Moim takim ulubionym właśnie case'em jest danie użytkownikowi zadania domowego, czyli moglibyśmy dać zadanie domowe i sprawić, że on to zadanie domowe wykona. Dzięki temu mamy taki wsad badawczy. Zadanie domowe może wiązać się z przygotowaniem kolażu, mogą to być zdjęcia, które obrazują jego styl życia, może to być kwestia już konkretnie związana z projektem, którego to dotyczy, ale jest to coś, co na pewno warto wykorzystać. Mi osobiście jako badaczowi znacznie łatwiej prowadzi się później sesję, jak nawiązałem kontakt z osobą badaną już wcześniej i pierwsze takie spotkanie polega na tym, że osoba prezentuje mi wyniki swojej pracy. Bardzo to fajnie się sprawdza. Oczywiście musimy zadbać o instruktaż, musimy sprawdzić sprzęt w przypadku jak rekrutujemy samodzielnie, te rzeczy są po naszej stronie, bo to, co się może nie udać, to zazwyczaj problemy techniczne, czyli o nieefektywności wywiadów. Największy wpływ na nieefektywność wywiadów ma właśnie kwestia sprzętowa, czyli na przykład czy działa mikrofon, czy działa kamera, czy komputer naszego badanego jest zdolny, żeby się połączyć, czy nasz badany ma odpowiedni sprzęt, odpowiednie oprogramowanie. To jest wszystko, słuchajcie, bardzo ważne. To, co zawsze warto też mieć w głowie, to plan B, czyli takie właśnie taką sytuację awaryjną, jak coś może się nie udać. Sposoby rozwiązania tego mogą polegać na tym, żeby rekrutować z nawiązką, czyli jesteśmy przygotowani, że z różnych przyczyn losowych respondent nie przyjdzie nam na spotkanie, dlatego mamy albo dodatkowy awaryjny slot czasowy, albo tego samego dnia, albo mamy zarezerwowany dzień, dwa później, albo mamy też na przykład rezerwowych uczestników, którzy są w gotowości i czekają na połączenie. Wszystko zależy od tematu. W przypadku rekrutacji przez agencję, to, co jest ważne, to z naszej perspektywy to, żebyśmy byli na bieżąco. Zdaję sobie sprawę, że to jest bardzo duży komfort, jak zlecamy badanie na zewnątrz, ale żeby uniknąć sytuacji, jakichś przykrych niespodzianek, warto, żeby na bieżąco wiedzieć, jak przebiega proces rekrutacji. Dlatego trzeba trzymać rękę na pulsie. W tym będzie nam pomocny taki arkusz na doksie czy sheet właśnie, w którym byśmy sobie widzieli, jak wyglądają postępy z rekrutacją. W wyjątkowych sytuacjach, jeżeli nam bardzo, bardzo zależy na pewnym projekcie, nie jest to typowe usability, jest to wywiad jest to wywiad pogłębiony, jest to wywiad eksploracyjny, gdzie bardzo nam zależy na tym, żeby odkryć pewne motywacje użytkowników, to w takich sytuacjach możemy zdecydować się na taki krok, żeby samemu obdzwonić umówionych uczestników. Zazwyczaj nie ma tych uczestników dużo w badaniach jakościowych. Wiem, że to, co mówię, może się wydawać kontrowersyjne, ale jest to, myślę, że fajny sposób, żeby po pierwsze nawiązać fajną relację z naszym użytkownikiem, który do nas przyjdzie, a po drugie, że zadając mu dwa zupełnie spontaniczne pytania na temat tematu, w którym powinien być zorientowany, od razu wiemy, czy ta osoba rzeczywiście spełnia te kryteria, czy nie. Czyli to jest taka dodatkowa weryfikacja. No i oczywiście zawsze trzeba mieć plan B, czyli ta rekrutacja z nawiązką, o której powiedziałem wcześniej. No i słuchajcie, zbliża się dzień badania. Zbliża się dzień badania. Przed samym badaniem, no właśnie, w przypadku rekrutacji samodzielnej to na nas spoczywa obowiązek przypominania, sprawdzania tych wszystkich formalności, sprawdzania ustawień. Te wszystkie rzeczy są po naszej stronie. Najważniejsze jest to, żebyśmy się upewnili i sprawdzili, czy wszystko działa. Niezależnie od tego, czy rekrutujemy sami, czy rekrutujemy przy udziale agencji, warto na bieżąco Aktualizować grafik, żeby widzieć, które z tych wywiadów są efektywne. Warto dodawać linki z nagraniami. Dzięki temu mamy zawsze pewność, że wszystkie tutaj dane są aktualne i zawsze jesteśmy na bieżąco. To, co jest ważne, to spokój i to spokój, który polega na tym, że jesteśmy spokojni, bo wiemy, że mamy ten dodatkowy slot, dodatkowy dzień i wiemy, że nic złego się nie wydarzy, że wszystko tak naprawdę musi się udać, czyli po prostu myślimy o tym zawczasu. W przypadku rekrutacji przez agencję jesteśmy odciążeni kwestią przypominania o spotkaniu, kwestią sprawdzenia formalności. Tym wszystkim zazwyczaj zajmuje się agencja. To, co jest jednak ważne, to jednak to, żeby na kilka czy kilkanaście minut wcześniej zdzwonić się z naszym respondentem, żeby nie robić tego, nie zostawiać tego na ostatnią chwilę. Czyli warto po prostu sobie zrobić taki test połączenia, upewniając się, czy na pewno wszystko w porządku. No i oczywiście należy ten spokój zachować, bo wiemy, że mamy ten dodatkowy rezerwowy slot, mamy dodatkową osobę, która czeka, albo mamy dodatkowy dzień, w którym możemy zrealizować badanie. No a po badaniu, słuchajcie, w przypadku rekrutacji samodzielnej nadal ciążą na nas kwestie związane z dokumentacją, czyli zwłaszcza przy takich spotkaniach offline, czyli podpisanie umów, zgód, screenerów, tych wszystkich dokumentów, które zazwyczaj które powinny być podpisane, musimy o to wszystko zadbać. Kwestie porządkowania grafiku, zadbania o prawidłową numerację wywiadów, bo to nam się później przyda w analizach. Czyli ważny jest ten porządek, żeby wiedzieć dokładnie, jacy respondenci do nas przyszli, o jakich kryteriach i ważna jest ta numeracja. Ważne jest na pewno to, żeby wyciągnąć wnioski, żeby dowiedzieć się, co poszło w porządku, co poszło nie w porządku. Trzeba o tym rozmawiać. Dzięki temu wiemy, jak w przyszłości sobie poradzić z pewnymi wyzwaniami. Dzięki temu, że wyciągniemy sobie te wnioski, mamy, słuchajcie, taką wiedzę, jak to zrobić w przyszłości i dzięki temu możemy się dowiedzieć, czy byśmy zrobili w przyszłości tak samo, czy może byśmy zupełnie inaczej zrobili. Po zakończonym badaniu, słuchajcie, to, co jest szczególnie ważne, to to, żeby dać feedback koordynacji. Ten feedback dla koordynacji powinien iść nie tylko po zakończonym projekcie, ale również w jakichś sytuacjach takich kluczowych, czy w sytuacjach niebezpiecznych, czy znaczy takich, gdzie coś się dzieje, to rzeczywiście powinniśmy dawać na bieżąco. W sytuacjach niebezpiecznych, czyli w takich sytuacjach, kiedy, nie wiem, respondent nie przychodzi, spóźnia się, albo widzimy, czy mamy podejrzenia, że nie spełnia kryteriów, w takich sytuacjach trzeba reagować na bieżąco, dlatego ten feedback trzeba dawać, trzeba zawsze rozmawiać o tym, co mogłoby być lepiej. Tutaj zazwyczaj w przypadku takiej rekrutacji przez agencję ja staram się dbać o te relacje, nie zakładam nigdy złej woli rekruterów, bo tu to nie jest tak, że wszystko jest idealnie. To nie jest tak, że przychodzą respondenci i zawsze spełniają w 100% wszystkie kryteria. To jest czasami tak, że przychodzą respondenci, którzy nie spełniają kryteriów i wtedy trzeba się zastanowić, co w takiej sytuacji, czy wypraszamy ich, czy nie, czy to jest, słuchajcie, bardzo ważne. I myślę, że dbając o takie relacje można rozwiązywać pewne problemy. Słuchajcie, na samo zakończenie w takim razie powiem o takich 5 rzeczach, które najbardziej wpływają na efektywną rekrutację. 5 rzeczy, o których powinno się wiedzieć, niezależnie od tego, czy jest to rekrutacja zewnętrzna, czy wewnętrzna. Pierwsza rzecz to realne kryteria i to jest rzecz taka, która jest najbardziej, na którą najbardziej denerwują się osoby realizujące projekt, że te kryteria, które oni dostają, są czasami niemożliwe do spełnienia, że nikt tego tak naprawdę nie weryfikował w praktyce. Kryteria muszą być czytelne, mierzalne, muszą być przystające do realiów. Po drugie, jasny podział obowiązków, czyli ważne byłoby ustalenie, kto za co odpowiada. Za co odpowiada badacz, za co odpowiada koordynator, a za co odpowiada rekruter. Czasami najwięcej problemów występuje w takich rzeczach na styku różnego rodzaju procesów, czyli na przykład sprawdzenie sprzętowe. To jest rzecz, gdzie z jednej strony może za co odpowiadać osoba rekrutująca, a z drugiej strony za to może odpowiadać badacz. Także ważne jest to, żeby ustalić, kto za to będzie odpowiadał, po to, żeby nie było później nieporozumień. Albo kwestia przypominania, czyli to, że wysyłamy SMS-a naszemu respondentowi wcześniej, żeby do nas przyszedł na badanie, czy za to odpowiada badacz, czy za to odpowiada osoba rekrutująca. No i sprawna komunikacja. Sprawna komunikacja to oznacza partnerskie podejście, czyli to, o czym mówiłem. Nie zakładamy złej woli, pomyłki się zdarzają i bardzo często może dojść do jakichś nieporozumień. To może być tak, że nasz respondent może czegoś nie zrozumieć, czasami może coś źle zinterpretować, dlatego ważne jest tutaj takie partnerskie podejście właśnie w tej relacji badacz, klient, koordynator.
Bufor bezpieczeństwa to jest to, o czym mówiłem wcześniej. To jest to związane, to jest ten element związany z tym, że możemy spać spokojnie, że się nie stresujemy, bo wiemy, że jak coś złego się stanie, jak ten respondent nam nie przyjdzie, to mamy zawsze jakąś alternatywę. To nie jest tak, że się świat zawali, bo mamy po prostu zaplanowany ten bufor bezpieczeństwa, wiemy, co w takiej sytuacji należy zrobić. I myślę, że to planowanie, przewidywanie i ta akceptacja tego, że nie wszystko może pójść idealnie, myślę, że jest takim kluczem sukcesu do efektywnej rekrutacji. No i oczywiście zwinność. Zwinność, jak coś idzie nie tak. Albo jak coś idzie nie tak, albo jak okazuje się, że w trakcie badania musimy troszkę zmienić naszą procedurę, czy to procedurę badawczą, czy procedurę rekrutacyjną. Czasami okazuje się po prostu tak, że nie wszystko jest tak, jakbyśmy oczekiwali. Dlatego ważne jest takie zwinne podejście, ważne jest to, żebyśmy byli elastyczni, żebyśmy akceptowali te zmiany, które mogą się tutaj wydarzyć. I to jest coś, co mi przyszło do głowy właśnie wczoraj, kiedy tak jeszcze siedziałem, myślałem o tej prezentacji, że pizza jest to tak naprawdę najlepsza, jak tutaj się ją je wspólnie, przygotowuje wspólnie i je wspólnie. I też o takim podejściu właśnie myślałem w kontekście tego, jak należy myśleć o rekrutacji. Czyli to jest tak, że słuchajcie, wszyscy jedziemy na tym samym wózku, koordynatorzy, rekruterzy i badacze i wszyscy z sobą powinniśmy współpracować. Także ja ze swojej strony dziękuję i życzę w takim razie smacznego i zachęcam na pizzę.
Pytanie, jak formułować zaproszenia na testy, żeby ludzie odpowiadali i chcieli dołączyć?
Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie i sam bym chętnie poznał odpowiedź na to pytanie. Myślę, że jakbym znał odpowiedź na to pytanie, to naprawdę to jest taki mój ideał. Ale słuchajcie, to jest tak, że każde zaproszenie musi uwzględniać specyfikę grupy, którą badamy. Tak odnosząc się do grupy na przykład osób niepełnosprawnych, pamiętam, że jakiś czas temu, jak realizowałem badanie z niepełnosprawnymi, wtedy ważne było to, że mieliśmy osobę właśnie z tamtej grupy i ta osoba zapraszała inne osoby na te spotkania. Jeżeli chodzi o właśnie zaproszenia, myślę, że bardzo ważna jest motywacja ludzi i motywacja to jest coś, co przyciąga. Nie jest to argument finansowy, nam nie zależy na tym, na takim respondencie, który przyjdzie do nas, bo dostanie stówkę czy coś takiego. Nam zależy na tym, że przyjdzie do nas respondent dlatego, bo chce do nas przyjść, że chce się podzielić tutaj swoimi opiniami. To jest taki nasz ideał.
Dobra, co sądzisz o agencjach rekrutacyjnych, które korzystają tylko ze swojego panelu respondentów, nie rekrutują osób spoza własnej bazy? Warto?
Czy to zależy? Jak myślicie?
Na samym początku odpowiem, że to zależy, bo to jest zawsze najbezpieczniejsza odpowiedź. Słuchajcie, odnosząc się do panelu rekrutacyjnego, przyznam się szczerze, że nie miałem związku nigdy z panelem rekrutacyjnym, nie przypominam sobie, żebym rekrutował w ten sposób, ale myślę, że to, co jest tutaj najważniejsze, to to, żeby zadbać o to, żeby ten respondent, który do nas przyjdzie, żeby nie był to tak zwany stały respondent. I myślę, że niezależnie w jaki sposób rekrutujemy, ważne jest to, żeby na początku określić, można powiedzieć, jakość tej osoby, a to możemy określić jeszcze przed badaniami, zadając serię różnego rodzaju pytań, kiedy możemy tak domniemać, z jaką osobą będziemy mieli do czynienia.
My na przykład robimy tak, że zakładamy sobie jakiś capping, na przykład nie zapraszamy osób, które w przeciągu 6 miesięcy były u nas na badaniach i to też jest taki konkretny tip, który wykorzystujemy.